Trochę słabo. Pod kamieniem jest drugi ten tam. Też skaw gracz. Czekaj, widzi mnie. Czekaj. Idę do niego.
No, a ja to obchodzę z lewej. Widzę go.
O! Właśnie go Shturman!
Zdechł właśnie.
Właśnie go Shturman zabił.
Widziałem.
<laughs> Może jak tam stoisz, to może nie będzie strzelał z takiej odległości.
Może.
O, o, będzie strzelał! Darmorden, o, no, no, no to nie żyje.
A do mnie nie walił. <laughs>
<laughs>
Jakby tak. Ale ci tu pół drzewa urwał człowiek, jak strzelił.
Czekaj, wychylę. U, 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 o, e, e, u, u, o, spokojnie.
Bez kitu myślę, że to jest ta skałka.
Shturman, co ja ci zrobiłem? Pa, o, soczek wydrynie, co? Co ty na to, he? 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 O!
Nie, nie zezwolił na to chyba.